Witam, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy test. Yy, mamy test, jakby taki test, recenzja czy coś głośnika. Music Wireless Speakers, nie wiem, czy to dobrze czytam, megabass A dwa D P Stereo. Patrzcie. Można nim odbierać telefony, karta T F jakaś, F M radio, jakiś U S B, A U X, kabel tutaj jest. No i y, ja tak, to też głośnik reklamówka była w takim pakiecie reklamowym, więc no, y, więc nie kupowałem go i dlatego, bo mam lepszy głośnik, więc taki by nie opłacało mi się kupować. No i no, no, no i tego, no i no i to było w reklamówce, było takie, wiecie, reklamówka firmy danej. Y, tutaj mamy wszystkie dane techniczne. sześć godzin na jednym ładowaniu. Przez mikro U S B się ładuje. Mam różne kolory. I dobra, patrzcie, jakie to było super reklamówkę zapakowane. I kabelek do ładowania. Kabelek, kabelek do ładowania też jest. Tym go się ładuje. Sam głośnik. Zobaczcie. Tutaj mamy logotypy firm. Nie producenta, tylko firm, no reklamówka. A jak to w reklamówce jest? Mamy tutaj o, wejście U S B, wejście mikro jack, nie mikro jack, tylko co ja gadam. Na ładowanie, czyli przez zwykłe U S B, nie, mikro U S B, tak to się mówi. I mamy tutaj wejście na kabel A U X, włączanie, wyłączane i slot na karty. Z przodu mamy taką maskownicę, tam, nie wiem. I cała plastikowa obudowa, przyciski na górze. Przyciski na górze są do podgłaśniania, jakiś przycisk E M I do odbierania telefonów. Yy, można odbierać, połączenia tym głośnikiem. Stópki mamy takie duszki. Zobaczmy, czy się tak średnio się trzyma na tych duszkach. Ale patrzcie, to jest jeszcze jakaś folijka chyba. Zaraz ją odkleję. Odklejmy sobie to. I teraz zobaczcie, jak będzie się trzymało. O, teraz to się lepiej trzyma, patrzcie. Przesuwa się trochę. Patrzcie, jak się dotknie już głośnik, to od razu są ślady. Podobny tył ma do Hikera New Retro, który też był testowany. Uruchommy go. Patrzcie, jaki fajny przyciskiem go się uruchamia.
Patrzcie, podświetlane.
Bluetooth mode.
Taki głosik Chińczyka też tak mówił, tak samo. Nie mam drugiego telefonu, więc nie puszczę wam muzyki żadnej. Może to w następnym odcinku, ok? Zróbmy tak. O, tutaj mamy głośniczki, widać średnio. I dioda na środku i takie uchwyty, na jakąś smycz go zaczepić. Yy, możemy go porównać yy, ewentualnie w następnym odcinku do J B L-a. Go dwa tam stoi na półce. Yy, więc żegnam się z wami serdecznie i do widzenia, dziękuję. Ym, jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę, ale jak nie, to nie. Dobra, cześć.